Kiedy warto wykonać badanie szczelności dachu? Wiele osób zastanawia się, kiedy warto przeprowadzić badanie szczelności. Odpowiedź jest prosta. Zawsze, gdy masz wątpliwości co do stanu Twojego dachu. Szczególnie warto to zrobić w następujących sytuacjach. Masz przeciekający dach płaski. Woda pojawia się wewnątrz budynku, a nie możesz znaleźć źródła problemu. Twój dach jest nowy. Chcesz upewnić się, że pracę wykonano prawidłowo i że dach jest w 100% szczelny. Przeprowadziłeś remont dachu. Po naprawie hydroizolacji warto sprawdzić, czy nie ma żadnych ukrytych nieszczelności. Planujesz montaż fotowoltaiki. Upewnienie się, że pokrycie dachowe nie ma uszkodzeń, pozwoli uniknąć problemów po instalacji paneli oraz jasno stwierdzić, że ewentualne nieszczelności pojawiły się dopiero po montażu. Chcesz sprzedać lub kupić nieruchomość. Raport z badania szczelności to dodatkowy argument podczas negocjacji ceny budynku. Jeśli zauważyłeś którykolwiek z tych problemów, badanie szczelności to pierwszy krok do znalezienia i wyeliminowania nieszczelności.